W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza, 29 i 30 werset. A gdy tłumy się gromadziły, zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Jezus zwraca się do nas, zwraca się do nas dzisiaj, zwraca się do nas teraz. Nie miejmy złudzeń, że ten fragment Ewangelii jest skierowany tylko do Jemu współczesnych, do ludzi żyjących 2000 lat temu. Absolutnie nie. On mówi do nas teraz, dzisiaj. To słowo jest aktualne dzisiaj i tutaj. I mówi w sposób bardzo ostry, wręcz srogi. Zwraca się do ludzi, których nazywa plemieniem przewrotnym. Jako plemię przewrotne możemy określić człowieka czy ludzi, którzy są po prostu źli. I na początek, jaki to jest zły człowiek? Kto to jest zły człowiek? Więc po pierwsze ten, który odrzuca Boga, ma go za nic. Po drugie, który czyni krzywdę bliźnim, traktuje ich źle. A po trzecie, jest to także ten, który źle czyni sobie, który nie kocha samego siebie, nie szanuje siebie samego. I Jezus się do tych właśnie ludzi zwraca i myślę, że każdy z nas się może utożsamić z którąś z tych trzech wymienionych grup, z bardzo wyraźnym ostrzeżeniem, wręcz żądaniem. Na pewno nie możemy słów tej Ewangelii odczytywać jako prośby, jako jakiegoś takiego łagodnego wezwania. To wszystko, co jest zawarte w tym fragmencie, to jest raczej nakaz. I w pierwszej kolejności ten nakaz skojarzył mi się ze znakami drogowymi. Pewnie wszyscy, czy większość z nas kojarzą znaki nakazu, to te białe strzałki na niebieskich tłach. I gdybyś pomyślał właśnie o tych słowach Jezusa, o tym Jego żądaniu jako o nakazie, nakaz nawrócenia. Jezus wzywa, zwraca się do ciebie wręcz z nakazem nawrócenia. Co z tym zrobisz? To zależy od ciebie. Tak jak ze znakami na drodze, tak jak z przepisami drogowymi, możesz się do nich stosować, możesz je też lekceważyć. Wybór należy do ciebie. Tym niemniej Jezus zwraca się, proponuje zawsze słuszną drogę, wybierz więc tą Jego drogę. Jak to zrobić? W jaki sposób zacząć? Od czego zacząć? Mógłbyś zapytać. Postaram się odpowiedzieć. Zacznij od tych najdrobniejszych rzeczy dzisiaj, tego dzisiejszego dnia. Może po prostu od cichego zamykania drzwi. Po drugie, zacznij od regularnej, cierpliwej i szczerej modlitwy. Absolutnie od codziennej modlitwy. I po trzecie, od kontrolowania własnych myśli. Przyjrzyj się własnym myślom, czy one prowadzą zawsze ku pokojowi, ku dobru, ku błogosławieństwu. I na koniec znów, odnosząc się do przykładu naszej ulicy, drogi, przepisów ruchu drogowego. Kiedy jedziesz samochodem, może autobusem, czy jesteś pieszym, pomyśl, czy wszystkich, których mijasz, raczysz myślami o błogosławieństwie, raczysz myślami, w których jest modlitwa i twoje dobre życzenie względem tych ludzi. Więc Pamiętaj, to jest czas nawrócenia. Czas zacząć już teraz, już dziś. Błogosław.